Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. Dzisiaj tak zgodnie z zapowiedzią, tak jak mówiłam, będziemy obchodzić urodziny Stanisława. Jezus, jak ten czas szybko leci. Dopiero co był dzieckiem, dopiero co się urodził jako pierworodny, a teraz już będzie, e, będzie seniorem. Szybko to minęło. Warcisław ma dwa dni, więc akurat zdążymy zrobić mu jeszcze konkurs na żonę i, i również będzie kolejny ślub, a mała Leokadia za cztery dni będzie nastolatką. I tak, czyli, czyli, czyli. Aniu, jak ty się czujesz, żebyś... Aha, możesz, dobra. Chodź, Anusia moja, i ugotuj nam najpierw oczywiście tort. A możesz wykwintny jakiś? Bo chciałabym taki duży. Możesz. O, czarno-białe ciasto zrób, proszę. Takie trochę nowoczesne, ale Ania zna już pewne nowoczesne metody cukiernictwa i wiecie, <laughs> trochę lepiej jej to idzie. Leokadia, tak, robisz sobie co chcesz. Warcisław, aha, idziesz do taty. A Stanisław, no dobra, to obydwoje możecie, możecie tam sobie pogadać. Urodziny nie będą w domu, urodziny będą w takim małym barze, który specjalnie zbudowałam, taki wiecie, na szybko, mały, skromny. No, pokażę wam wszystko, jak już dojedziemy na miejsce. Chciałabym sprosić trochę, os- trochę kilka osób z rodziny. Nie wiem dokładnie kogo, kto tu jeszcze żyje. Oczywiście na pewno będzie Bogumił, na pewno... Aha, no od kogo jest? Nie pamiętam. Aha, to jest żona Alojzego, dobra. Yy, Jasiu oczywiście. Mateusz może być. O, Włodek zmarł. Dopiero co zmarł chyba. Yy, no, Mariana, no tych, co żyją po prostu, pozapraszamy z rodziny. Monika, a nie znasz... A, dobra. No, to po prostu ci, którzy żyją. Więcej teraz jest zmarłych niż żywych w tych naszych znajomościach. No ale cóż poradzić. Wszyscy umierają. Ania, róbże ten tort. Ania, dzisiaj na torta masz szlaban. Bo już takie się przytyło, że nie może. Co tu jest ci brudnego, że, że tobie taka się pojawiła interak- interakcja, tfu, taka, taki nastrójnik. Ty jesteś też chory, nie macie nic, żadnego lekarstwa w wyposażeniu? Chyba nie. Szkoda. O, mamy tort, dobra. Zapisałam sobie w międzyczasie. I Ania, mam nadzieję... Dobra, schowa do lodówki, więc nie weźmie tutaj nic. Ok, tu postaw proszę. I dodaj świeczki urodzinowe, tak już na wszelki wypadek. O, dobra, schowamy jej do wyposażenia. I zaraz, słuchajcie, weźmiemy sobie, zrobimy to małe przyjęcie, jeszcze póki jest w miarę wcześnie.
Jak wy się, wy się wszyscy dobrze czujecie, więc jak najbardziej możemy już e, urządzić imprezę. Ach, nie chciałam tego przecież robić. O Jezus, tu pomyliłam, pomyliłam, nie to. E, zaplanuj wydarzenie. Staszek. Ciekawe, jak ty będziesz wyglądał jako emeryt, taki siwutki. E, przyjęcie urodzinowe, oczywiście nie prestiżowe. Jubilat Stanisław. I teraz goście. Tu, tu. Jan Marian. Weźmiemy sobie tych tutaj. O, Monika, Bogumił. O, dobra, tych też można wziąć, jak już znasz. Okej. Dobra, żywieniowiec nie. Możemy wziąć sobie artystę scenicznego. Miksolog tam jakiś powinien być, ale na wszelki wypadek weźmy. I gdzie to będzie teraz? O, tu będzie, dobra. Okej. Jesteśmy. Zaraz Wam pokażę tę parcelę, jaką tak w miarę szybko stworzyłam. To jest taki bardzo mały bar. O, tak jest z wierzchu. O Jezus, tu coś jest nie tak. O, tak wygląda. To jest na miejscu tego, co był tutaj już wcześniej. O, tak się tutaj prezentuje. I jeszcze na dole w sumie nic nie ma, jest tylko właściwie bar. Jest jakaś, jakieś tam skrzypce, gitara, do kawałów odpowiadania, kilka stolików i toaleta. I tak naprawdę to jest wszystko, co w tym barze jest. I dobra, jesteście już wszyscy. Czy możesz otworzyć rachunek? Kiedyś tak można było, żeby otwórz rachunek i coś tam, tylko nie wiem, czy to było w tej części, czy nie w tej. Nie pamiętam. Tu mamy gdzieś to torbę, <laughs> tort. Yy, dobra, tu będzie można go postawić. Ok. Ale najpierw weźcie sobie, e, zamów drinka. Zamów sobie ulubionego drinka. Ty też zamów sobie ulubionego drinka. I Stasiu też niech sobie zamówi ulubionego drinka, tak żeby sobie trochę się rozerwali, trochę rozluźnili na sam początek. No a tam tutaj ze swoją żoną, Hanną. Tak? Ej, nie, ale się fajnie wszyscy powitają, ale super, to mi się podoba. E, dobra, to jest twoja ciotka. Podziękuj jej za przybycie. O, a to, kto tutaj przyszedł, Bogumił. To twój wujek. Też podziękuj za przybycie. Kto to w takiej... Aha, artysta sceniczny. Aha, na skrzypcach będzie grała. No dobra. Ania, chciałabyś sobie z kimś e, pogadać może? Może z Mateuszem? Poplotkuj trochę.
Coraz mniej osób w tej naszej rodzinie jest. To jest przykre, bo na początku naprawdę utrzymywałam kontakt z tą naszą całą rodziną, praktycznie z każdym się znali, na każde jakieś przyjęcia, wszystkich się zapraszało. A teraz to ta rodzina jest coraz dalsza, ponieważ i to pokrewieństwo cały czas się oddala tak naprawdę. No to wszyscy wyszli fakt faktem od Bronisława i Augustyny. Ale no to pokrewieństwo jest coraz, coraz dalsze i coraz mniej tak naprawdę się znają. Tutaj można teraz zobaczyć, jak to wszystko wygląda z tej takiej perspektywy samego Stanisława. O, od Bronka to, o, zobaczcie, tak naprawdę tutaj, o, Bartosz, tutaj wszystkich tak naprawdę oni się nie znają, abyśmy musieli po prostu iść kiedyś i poodwiedzać. Patrycja i Adam to ma bliźnięty, Danuta. Heh, ale już jest tych dzieciaków. Antoni, aha, Małgorzata i Olga. Kurczę, ale ich jest tutaj już, Boże, nie wierzę. Nasz Warcisław jest najstarszy i dlatego jest, dlatego od niego pójdzie pierwsza linia tak naprawdę, bo to są same małe dzieci. O, i ewentualnie podstawówkowe. No nic to, ale fajnie to <laughs> wygląda, kurde. Zarąbiście. Dobra, pijcie sobie te drinki, jeszcze chwila i będziemy, będziemy zdmuchiwać świeczki. Tak, pogadajcie sobie wszyscy. Nie znasz? Tu to przyjazne powitanie. Tutaj też przyjazne powitanie. Jak możesz nie znać? Już niemożliwe. To musi ze wszystkimi się w takim razie przywitać. No, niemożliwe, żebyś właśnie, żebyś nie znał Bogumiła. Alojzy, przyjazne powitanie. To jest wszystko rodzina, jak możecie się nie znać? I mała Leokadia też. Chciałabym, żebyś poznała tutaj swoją e, rodzinę. Tutaj, żebyś wszystkich na pewno znała. Wuja Jasiu, słabo go znasz. A no tak, to, to ojciec to nie. Hanna, Aniela i Monika. I tu jeszcze Karolina, ale nie, Karolina to nie jest nasza rodzina. Nie, ona jest naszą rodziną, tylko nie wiem od którego, <laughs> od kogo jest tą rodziną tak naprawdę. I tu Mateusz też. Yy, dobra, Stanisław, słuchaj, myślę, że to już czas na... Yy, o, wypowiedz życzenie sobie. Chodź tutaj proszę, zdmuchnij świeczki, zrobimy sobie fotkę jakąś. O, będę, będę tutaj strzelać foty. <laughs> Coś mu nie wychodzi.
O Jezus, jaki stary jest! Nie wierzę. Stanisław zmienił grupę wiekową. Jezus, jaki staruszek już. <laughs> Tak wszyscy śpiewają. Chodź, zawołaj na posiłek, niech każdy sobie weźmie po kawałku. Nie wiem, czy dla wszystkich starczy. Pewnie nie, bo jest chyba osiem tylko. Taki duży tort powinno być więcej. Ale kto zdąży, to niech sobie weźmie, a ty możesz zamówić. A nie ma już barmana. Kto zdążył, to sobie weźmie po kawałku. Tu mamy skrzypaczkę. No i chociaż przynajmniej się spotkają. Jeszcze nie wiadomo, kiedy następne spotkanie w takim gronie nadejdzie, pewnie już nigdy. <laughs> Ale w miarę wszyscy mają gdzie usiąść. Dobrze, jest okej. No i tu jest też taki fajny stolik na zewnątrz. O. Tu pod dachem, ale jednak... A co taki smutny jesteś, smutałkę Diego? E, Magno, o, to jest właśnie, to jest mąż Julii Magno i to jest też nasza rodzina. Jakaś tam kuzynka od kogoś. Cholera wie od kogo. Przyjazne powitanie. Bo ona też jest w naszym drzewie genealogicznym na tej samej linii chyba co Stanisław. Na pewno. Czy to zepsute jest? Nie. No przywitaj się, bo chcę wiedzieć, czy to na pewno kuzynka. Na pewno to jest kuzynka. E, przyjazne, poplotkuj. O, jest. Jak to znajomość? To przecież jest jakaś rodzina. Teraz nie spocznę, póki się nie dowiem. Pokaż mi to. Kto to jest do nas? Kto to jest? Musimy włączyć na Bronka, bo on tutaj jest na najwięcej. Aha, to jest jakaś ciotka nasza. Dobra. Ale nie, no to jest w linii Stanisława, czyli no dobrze mówiłam, że to nasza kuzynka jest. Dlaczego to nie pokazała nam jako kuzynki? No przecież mamy wspólnego pradziadka. <laughs> No i jej córka to jest Danuta. A, to jest córka Dominiki, dobra. Dominika już też nie, też nie żyje. Nikt już nie żyje z tych starszych. Dominika była najstarsza, ostatnia żyjąca osoba, która pamiętała jeszcze Bronisława. To była właśnie Dominika. Ale też umarła. Też jej się zmarło. Ze starości. Dobra, tu co po niektórzy powinni skorzystać z toalety. Zdecydowanie idź. Skorzystaj sobie. Leokadia nie, Leokadia... A co ty jesteś taka zła? Denerwująca rozmowa. E, a Stanisław, a ty do, z toalety nie chciałbyś przypadkiem skorzystać może? Dobrze byłoby, nie? Anna, Anna się czujesz w porządku. Gdzie jesteś, Ania, w ogóle? Gdzie ty? Aha, w toalecie. No, najlepsze rozmowy albo w kiblu, albo w kuchni, nie? <laughs> Na takich imprezach rodzinnych. Yy, weź sobie pogadaj z kimś, no kurczę, to jednak jest wszystko rodzina.
E, wiesz co, idź do tej pracy lepiej. Na urodzinach taty był, więc najważniejsza, teraz może już gnać do roboty. Okej, i poznaj też Monikę i Anielę, żeby trochę pogadały też ze sobą, to też przecież rodzina jednak. Fakt, że pokolenie starsze, jeśli chodzi o... bo to jest przecież um, Marianny dzieci, prawda? Tak, Marianny. A Stanisław jest wnukiem Marianny. Więc to są jej y, ciotki. Tak, jego ciotki. Okej, Warcisław poszedł do pracy. A wy cóż tutaj sobie robicie wszyscy? Aha, tu sobie słuchają, rozmawiają. Chodź tutaj do tej swojej żonki. A macie mało romantycznego. Pocałuj w policzek. Pocałuj ogólnie. I obejmij. No, mało romantycznego, więc niech trochę im się zwiększy. Ale już niedługo impreza dobiega końca, jeszcze godzina. Dobra, placek zjedzony, nawet posprzątane. Napili się trochę, trochę pojedli, porozmawiali przede wszystkim, spotkali się. Ja lubię takie spotkania tutaj w Simsach. Są bardzo przyjemne. Ja wiem, że się zawsze powtarzam, ale jakoś tak... No nie wiem, akurat do tej, do tej rozgrywki, do tego wyzwania takie rodzinne spotkania bardzo mi pasują. Fajnie byłoby zrobić jeszcze zdjęcie, moment. Eee, szkoda, że nie można ze wszystkimi braćmi. Eee, zrób zdjęcie z... A nie, bo to będzie tak. To może zrób zdjęcie, ale... Fajnie byłoby ich wszystkich ustawić, ale już teraz nie będę się bawić e, w teleportera. E, zrób zdjęcie Simowi. Czy ja tak mogę zrobić? Aha, tylko Stanisławowi. No dobra. Chodź, będziesz miał, Stasiu, zdjęcie z urodzin. Dobra. A nie możesz tutaj. No trudno, to zrobimy tam w domu, tam parę zdjęć nastrzelamy, żeby już było na pamiątkę później, bo to już czasy, w których te zdjęcia zaczynają się robić coraz, coraz bardziej powszechne, więc w domu sobie strzelimy fotę jakąś. Dobra, słuchajcie, możemy kończyć imprezę. Tak jest, ja sobie jeszcze w międzyczasie zapiszę, żeby to mi nic tutaj nie zginęło. I tak naprawdę wrócimy do domu, to mamy trochę ogrodu do obrabiania. I zobaczymy, może jeszcze Stanisław coś napisze na maszynie, jakąś książkę. No nic, zobaczymy, zobaczymy. Leokadia, proszę, chodź, <laughs> przestań już gadać, się rozgadała w ogóle. Chodź już, chodź. To jest Barbara Wagner.
Dobra, akurat wskoczył jeszcze wieczór dla singli. No tam nie było żadnego za bardzo singla. Warcisław sobie poszedł <laughs> jako singiel. Okej, czy młoda ma e, lekcję? Ma. Dobra, no to tak naprawdę masz wolny już weekend. Możesz sobie skorzystać. Wykąpana jesteś, ale ty jesteś głodna. Poszłaś na przyjęcie i się nie najadłaś. Weź sobie proszę na przykład naleśniki, zjedz sobie, a później możesz porobić, co ci się żywnie podoba. E, Stanisław, tak, możesz pobawić się z krową, ale przede wszystkim e, chciałabym, żebyś pielęgnował ogród, ale ty jeszcze nie możesz. Tak, opryskaj. A Ania, ty przebierz sobie ciuchy, chociaż też byś mógł przebrać ciuchy. E, stroje, zmień strój, na przykład na ten jakiś drugi. I chodź, będziesz podlewała w takim razie. Szybko obrobicie te ogrody, tutaj <laughs> wasze rośliny i, e, i będzie już po sprawie. Dbajcie, dbajcie, a jakże? Warcisław jest w pracy do dwudziestej drugiej. Zaopatrywacz półek, które to jest? Aha, pierwszy. Hmm. Mógłbyś się postarać, to byś dostał przynajmniej jakiś awans. Później by ci było łatwiej w karierze zawodowej. Dobra, i tu jeszcze coś będzie do odchwaszczania, w razie czego? Chyba nie. Nie widzę tutaj, żeby coś takiego było. No dobra, to nie tak, niech obrabiają sobie ogród. Leokadia sobie je kolację, a później możesz iść do góry i się czymś pobawić. Dobra, tu klocki są trochę za małe. Już dla ciebie, jesteś za dużą dziewczynką. O, możesz pobawić się na przykład konikiem. O, baw się, potem możesz bawić się ze swoim królikiem. Dobra, to tyle tak naprawdę na dzisiejszy dzień. Nic szczególnego, ale myślę, że Stanisław powinien być zadowolony, bo jednak spotkał się z rodziną i wiecie co, posprzedajemy tutaj te owoce z wyposażenia, bo po co nam one tu? O, a czemu ci telefon młoda dzwoni? Bogumił, żeby przyszedł. No jak chce o tej godzinie, niech przyjdzie, jeszcze nie śpimy. Więc niech będzie, jak już koniecznie, koniecznie chce. Czy wszystko podlane? Wszystko. Dobra, ładnie ogród jest już zrobiony, więc mają wolne. Tutaj jeszcze posprzedajemy do końca te nasze... Ojej. Winogrona i inne rośliny. Matko, jacy oni bogaci są, zobaczcie. Nie, to, to jest kwiat śmierci, nie? Nie, stokrotka. A kwiat śmierci nie mamy nigdzie? Dobra, jest tutaj. Okej, dobra, mamy jeszcze tutaj tylko chyba szpinak i strelicja to jest, tak? Nie, orchidea. Okej, o Boże, jacy są bogaci. Yy, dobra, przyszedł Bogumił. Przyszedł Bogumił. Yy, nie działania przyjazne.
Entuzjazmuj tam się wampirami. Mamy rachunki do zapłacenia, tak? Mamy, no opłać rachunki piętnaście tysięcy, więc akurat, akurat yy, posprzedawaliśmy swoje plony. Chodź, otwórz i zjedz sobie coś. Mogą być te naleśniki. A potem tak naprawdę musiał być, musiałbyś iść już, drogi Warcisławie, spać. Chodź tutaj, przejmiesz łóżko po wujku Bogumile. Leokadia ma tutaj łóżko to, możesz też już iść spać. O, Ania, chciałabyś nakarmić naszą krowę? To proszę nakarm. Higiena jeszcze, wykąp się. I też możesz iść spać. A Stanisław może jeszcze pogadać sobie z Bogumiłem trochę. Widocznie nie zdążyli się nagadać, więc teraz muszą <laughs> jeszcze trochę nadrobić. Trochę się działo, więc nie mieli nawet sposobności, żeby sobie trochę tam pogawędzić. O, można nakarmić ptaki jeszcze. I zaraz kończymy imprezę <laughs> naszą w domu jeszcze, jak widać after, bo Stanisław sobie łazi ze szklaneczką. Pożegnamy się z Bogumiłem później, ale to myślę, że możemy dać mu pewne znaki, że już jednak jest trochę późno. Dlatego wykąp się. Myślę, że zrozumie aluzję. Skorzystaj, że to już czas jednak do domu, bo to już jest dwudziesta trzecia. Yy, I do spania. I to byłby dzisiejszy dzień. Na tyle z dzisiejszego dnia. Taki odcinek dosyć krótki, myślę. Ale to nie martwcie się, to nic takiego. Będzie niedługo... Tu kwiatka zapomniałam jakiegoś dać. To będzie zaraz nowy odcinek z wyborem żony dla Warcisława, dlatego ja nie chcę nagrywać jeszcze jednego dnia, ponieważ mam trochę pracy jeszcze nad tym odcinkiem. Nie wiem, czy nie zrobię przypadkiem zatrzymania czasu starzenia się, bo te dwa dni mogę nie zdążyć, bo mam tam trochę rzeczy do roboty, ponieważ sobie wymyśliłam coś takiego, że, że trzeba, <laughs> że muszę niestety to zatrzymać, żeby wszystko zdążyć zrobić, żeby on mi się nie postarzał. Dlatego my będziemy... O, tutaj jeszcze się zepsuło, zamień. A co tam ci nie pasuje, Stanisław? Do spania. Aha, ty miałeś skorzystać, a nie skorzystałeś. Yy, I dlatego, słuchajcie, na dzisiaj to byłoby tyle. Trochę krótszy odcinek, ale jak mówiłam, mam nadzieję, że kolejny odcinek Wam się spodoba. I, i, i oczekujcie go już niebawem. A ja zapraszam Was również do innych odcinków na moim kanale i, i do wyzwania hoteli, i do wyzwania różnic w drzewie wielopokoleniowym. Na razie prowadzę, no jeszcze wyzwanie Big Brother, na razie, na, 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 na razie, <laughs> na razie, o, przyszła Augustyna. Na razie prowadzę tylko te wyzwania, być może pojawią się za jakiś czas jeszcze inne filmy na moim kanale, nowe. Jeśli trafię na coś ciekawego, to oczywiście, oczywiście się o tym dowiecie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! Nadeszły ciężkie czasy w simowym świecie.
Wielki kryzys, inflacja, bieda. Ania ze Stasiem stoją przed trudną decyzją o sprzedaży domu. Nie stać ich na ten dom, na utrzymanie go, na rachunki, wszystko jest dla nich za drogie, a przez inflację dostaną za niego tylko trzydzieści tysięcy simoleonów. Akurat tyle, ile dom, ile kosztuje dom po starym Mośku. Mosiek nie żyje od ponad dwudziestu lat, od tego czasu dom stoi pusty, ale nie mają wyjścia. Wszystkie ceny poszły w górę i nie kupiliby za to nawet materiałów budowlanych, nie mówiąc już o jakiejkolwiek działce. Muszą się przeprowadzić. Ze starego domu mogą zabrać tylko pamiątki rodzinne i swoją krowę. Muszą sobie poradzić. Nikt nie jest zachwycony tą sytuacją, przecież ten dom to rudera i właściwie nie wiadomo jeszcze dlaczego się nie rozpadła. Nikt z rodziny nie mógł im pomóc, przecież każdy jest w takiej samej trudnej sytuacji. Na szczęście mają siebie i miejmy nadzieję, że dadzą sobie radę, przecież wspólną pracą mogą odnowić ten dom i miejmy nadzieję, że będą w nim szczęśliwi.